Dzień dobry. Kolega mówi, masz, zobacz, potestuj sobie, może ci się spodoba. No dobra, no to wziąłem i będę testować. Zakup z Jula za 79 zł. Jest to taki nietypowy nóż, bo to jest nóż monterski. Chociaż nie ma specjalnych jakichś dodatków, nie ma wejścia na przykład na torksy, nie ma jakiegoś ząbkowanego ostrza, dzięki któremu możemy ściągać izolację z przewodów. Jest to taki zwykły, prosty scyzoryk z taką nietypową blokadą. Można powiedzieć, że jest to odwrócony liner lock. Może zobaczycie. Tutaj po naciśnięciu tego przycisku liner lock się odsuwa i można wtedy zamknąć spokojnie ostrze. To się nazywa plunge lock. Dosyć nietypowa taka blokada. Podobno coraz bardziej używana w nożach. Fizycznie spotkałem się z nią pierwszy raz, oglądałem o niej, słyszałem o niej, ale nie mam do niej zaufania. Powiem Wam szczerze, ta blaszka jest bardzo cienka. Bałbym się podstawiać tu palucha. I niestety, jak widzicie, palucha można stracić. Samo trzymanie rękojeści jest bardzo wygodne, chociaż ona nie jest za duża. Tutaj ten czwarty palec troszeczkę tak lata. Jest tutaj otwór dla liner locka, na lanyard, ale no nie wiem, czy on coś tu da. Konstrukcja jest pełna. Jest to duży kawał plastiku i metalowa rama osadzona w tym plastiku. Sam nóż jest dosyć lekki. Wydaje mi się, nie ważyłem go, wydaje mi się, że waży może z 70 gram. Klips jest przepinany na jednej stronie. Nie jest dwustronny, tylko jest przepinany na jednej stronie, czyli tip up albo tip down. Jest to druciany taki klips. Nie lubię tych klipsów. Zawsze po jakimś czasie ten drut się wygina, ponieważ nie ma on tak jakby tutaj tych miejsc podparcia i łatwiej jest go wygiąć, wyciągając czy wkładając do kieszeni. Zobaczmy teraz, jaką on ma długość.
Od głowni aż po koniec rękojeści. Jest to 20 cm. Nie powiedziałbym właśnie, że to jest 20. Wydawało mi się, że jest dużo mniejszy, że jest z 18,5. No ale to jest pełnoprawne 20 cm. W najgrubszym miejscu 3 mm blacha ostrza. Także wydaje się dosyć porządnym nożem. Taki a la clip point. Sposób ostrzenia noża. No, trzeba chyba umieć dobrze, dobrze go naostrzyć, żeby nie wyszlifować tej powierzchni całej. Tylko na fajnej ostrzałce pod odpowiednim kątem. Mam tutaj paragon. Specjalnie nie wziąłem kartki, tylko wziąłem paragon. Wiadomo, paragony są delikatniejsze. Zobaczymy, jaki on jest ostry, bo podobno jest bardzo ostry. Uwaga, pierwsze cięcie. No, jest ostry chyba tylko z historii, o jaką o nim napisano. O! Coś tu się wydarza. No, słabiutko, bardzo słabiutko. Na kartce na pewno by się udało. Lipa. Sam nożyk bardzo mi się podoba. Jest wygodny. Ten drut tutaj nie wbija się w dłoń. Zobaczcie, fajnie wchodzi tutaj w ten opuszek taki, który mamy tutaj. Przynajmniej w mojej wielkości dłoni. O, i teraz czuję, że mogę tak mocno, silnie nim operować. Wydaje się być nożem bezpiecznym, chociaż sam osobiście, tak jak mówię, nie mam za bardzo zaufania do tej cienkiej, cienkiej blaszki blokady. Sam pomysł blokady jest bardzo fajny, bo jest bardzo prosty. Nie wiem, dlaczego inni tak masowo tego nie stosują. Może właśnie ze względu na to, że nie jest taka do końca bezpieczna. Nie wiem. Jak mówiłem, nóż dostałem do testów. Troszeczkę spróbuję coś nim porobić. Oddam go koledze. On sobie kupił taki zestaw, kupił klucz, jakiś nastawny, kupił ten scyzoryk i coś jeszcze. W tej chwili zapomniałem. No zobaczymy. Jak na tą chwilę polecam. W cenie 79 zł. W fajnym kolorku. Widocznym z daleka. Rzuconym w trawie nie ma żadnego problemu, żebyśmy go zobaczyli. Myślę, że się spisze. Największym minusem jest to oczko otwierania. Jak widzicie, teoretycznie jest to one hand.
Niestety, nie ma takiej możliwości. Zobaczcie, nie ma takiej możliwości. Chyba żebym tutaj trytytki ze 3 zainstalował. Wtedy może bym go otworzył. Spróbuję tą blokadę zdjąć i jeszcze raz. No nie da rady. Dwoma palcami tak. Dwoma palcami tak. I wtedy można w taki dziwny sposób otwierać, ale tu nie ma co kombinować. No one hand to nie jest. Chyba że zainstaluje się trytytki. Nie wiem, po co jest ten otwór w sumie. Mogłoby być nacięcie na paznokieć i spełniałoby taką samą funkcję. Zobaczcie centrowanie na koniec. Centrowanie jest słabe, no ale to nie jest kosa taka do klikania. Nie ma tu łożysk. Są tutaj podkładki, jak widzicie, z fosforobrązu. Dobre i to, że to nie jest silikon. No okej, to tylko tyle chciałem Wam opowiedzieć, że jest taki nóż, jest dostępny. Można go kupić za nieduże pieniądze. Może coś nim porobić. Jeżeli ktoś lubi taki sprzęt, który dobrze leży w dłoni, dobrze wygląda i chyba nadaje się do cięższej pracy, to go polecam. A sam go będę jeszcze testować i na pewno zrobię jakiegoś shorta. Cześć!